Dzień dobry, Tytus Kuba z Geografia na 100% z tej strony. Witam Was w zadanku dziewiątym z próbnej matury grudzień 2024. Wgryzamy się w temat. Na wykresie liniami oznaczonymi literami od A do D przedstawiono strumień promieniowania słonecznego docierającego do Ziemi w ciągu doby w wybranych szerokościach geograficznych, w tym na biegunie. O co się oni nas pytają? Którą literą oznaczono promieniowanie słoneczne docierające do Ziemi na biegunie północnym? Uzasadnij odpowiedź. Kochani, jak mamy tylko informację o biegunie, to zastanówmy się, jaka jest taka bardzo konkretna rzecz w związku z oświetleniem bieguna, która jest dla niego charakterystyczna. Jeżeli komukolwiek przeszło tutaj przez myśl dzień i noc polarna, to bardzo dobrze. Zarówno dzień, jak i noc polarna na biegunie trwają pół roku, aż 6 miesięcy, czyli jak mówimy o biegunie, no to na pewno będziemy mieli 6 miesięcy, podczas których w ogóle słońce do tego bieguna nie dociera. No to wystarczy, że znajdziemy sobie taki wykres, no i tutaj poprawnym wykresem będzie właśnie wykres A. No i teraz wystarczy zanotować odpowiedź, która by wyglądała w sposób następujący. Wykres A przedstawia brak promieniowania słonecznego w okresie październik-luty, co może mieć tylko miejsce na biegunie północnym z uwagi na występujące tam zjawisko nocy polarnej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia. Cześć!